Cześć, siemano, witajcie. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym <laughs> vlogu. Jak widzicie, zima number 2 w 2021. O, barany też was witają bardzo serdecznie. Ja tak idę, ale zaraz jak gdzieś chlupnę. Jak widzicie, śniegu nawaliło ładnie. I tak ma być cały tydzień. Jak widzicie, zaraz będą pytania, ale zaraz do tego dojdziemy. No standardowo barany was witają. O, Josiu też was wita. Powiem wam, że no tyle śniegu to ja dawno nie widziałem. Zobaczcie. Ogólnie taka pogoda ma być przez cały tydzień. Dzisiaj mamy dopiero wtorek. Przez 2 dni tyle... O Jezus! Przez 2 dni tyle nawaliło. I dzisiaj mam plan robić pług do śniegu. I już nawet wiem, w sensie mam jakiś tam zarys, nie? O, drabinkę sobie przestawimy. Idziemy sobie po owiec, bo tam na dole już mi się skończył. Będę musiał sobie zrzucić. Ale teraz weźmiemy sobie dwa wiaderka tylko. To jeszcze... Co to jest? A, coś... Jeszcze jest stary owiec z tamtego roku. Nie był wybrany do końca. O, bierzemy sobie dwa wiaderka. No i dzisiaj mówię tak. Dzisiaj mamy wtorek, godzinę tam koło 14. To jest dzisiaj wcześniej miałem czas, to mówię, a nagram coś dla was. W ogóle jestem w szoku, bo poprzedni vlog tak wam przypadł do gustu. Ponad tam chyba było 5000, siema, siema. 5000 wyświetleń. O, standardowo kolejne wiadro poszło się walić. Czekajcie, może. Ta, nie ma opcji. No zamarzło. Nic dziwnego. A, czekajcie. Jeszcze jedno wiaderko sobie weźmiemy. Więc ogólnie chciałem wam podziękować za te wyświetlenia. I tak się zaraz znajdą ludzie, którzy napiszą, że a, masz 10 tysięcy subów, a wyświetlenia jakieś marne. Powiem wam tak, ja Wow. Wow, ho, ho. Ja to robię, to jest moje hobby po prostu, nie? Lubię sobie z wami pogadać i w ogóle. Więc to robię ja. Wiadomo, że no jak przy 10 tysiącach subów oglądałoby mnie jakieś tam marne, przypuśćmy, 1000 osób, to bym tego nie robił. Bo nie miałbym dla kogo, a wy się mi odwdzięczacie łapkami w górę, to czemu ja mam tego nie robić? Czekajcie, ej, spieprzaj. O, patrz, patrz, pozabijają mnie. Idź, idź. Ech. Ogólnie, uprzedzając pytania, to tak, te zwierzęta mogą być na śniegu. Im to nie przeszkadza. Tak, jakby ktoś pytał, to im to nie przeszkadza. One trochę śnieg traktują jak wodę, jak picie. I tak, do czegoś się jeszcze miałem odnieść. A, ostatnio przeglądałem sobie swoje stare filmy i swój jeden najpopularniejszy film, który ma prawie 200 tysięcy wyświetleń. I ma on aż 3,5 tysiąca łapek. O Jezu. Więc zamknął mnie ktoś? Nie zamknął. Więc dziękuję wam za to bardzo. Za te 3,5 tysiąca łapek. Bo to jest naprawdę sporo. Dobra. Jak widzimy, no śniegu nie jest mało i tak w ogóle dzisiaj to masakra. Myślałem, że nawet nie nagram tego vloga, bo cały czas sypało. Teraz też sypie, ale trochę mniej. Ale no, tak ma być przez najbliższe kilkanaście dni, nie kilka, kilkanaście. Siema struśki. Dobra, wam też zaraz przyniosę. No, pal wroty. O. Dobra, można wybrać. A, no i właśnie. Tak ma być przez kilka następnych dni, a z racji, że ja mieszkam na wsi, to odśnieżarka nie jeździ tutaj codziennie jak po głównych ulicach.
I to jest właśnie problem, że nie ma kto odśnieżać do głównej drogi. I po prostu mam jakiś tam plan, żeby zrobić jakiś pług, tu podśnieżyć podwórko. Wiadomo, że nie będę całego podwórka, czy nawet od tej drogi odśnieżę łopatą, nie? Wczoraj to już myślałem, że nerwicy dostanę. Odśnieżyłem chyba ze 4 razy, bo tak sypało niemiłosiernie. Dobra, proszę cię bardzo. Pójdziemy sobie jeszcze do strusiałów. Tak jak widzicie, też trwa produkcja. Ach, nie w tą stronę. Trochę tego. Jakiś tam mam pomysł na ten pług. Robię to też tak dla własnej frajdy, nie? Bo zrobić pług do śniegu, no to jeszcze do ciągnika. Ogólnie no do tura, nie? Zdejmę zaraz łyżkę. Zdejmę łyżkę. I mam takie jakby deski, tylko połączone. I mam plan, żeby to po prostu... Mam plan, żeby te deski przymocować do karetki. Nie wiem czym, ale mam takie niemieckie taśmy białe. Zaraz wam pokażę. Ja je wykorzystywałem do wideł, nawet tych do bel. I zdawały egzamin. O Jezu, nie wziąłem marchewki. Widzicie, ja tak się zagadałem, że... I nawet belkę podnosiłem tą taśmą. Więc no... O, pomarznięte wszystko. W sensie, no nie wszystko, ale większość. I no skoro belkę podniosłem, to myślę, że deski jak przywiążę z każdej strony po jednej dam tej taśmie, to myślę, że też powinno być ok. Wiadomo, że ja też nie będę, nie wiem, po ziemi tym jechał, bo to zaraz połamie, deski nie wytrzymają, nie? Ogólnie dzisiaj nawet w miarę jest pogoda, bo jak codziennie jest po minus 10, 13, no to nie chce mi się zbytnio nic robić. Ale dzisiaj nie ma wiatru, to jest najważniejsze.
Więc no i zgubiłem wątek. Standardowo. I zaraz będziemy działać. Jeszcze będę musiał poszukać tych desek, bo teraz pod śniegiem to wiecie, też nawet tak moja, no w sensie ja, żeby dojechać do takiej głównej drogi, to jest około 3 km i w tym są różne górki, więc nawet jakbym odśnieżył te 2-3 km, to już by było dobrze. To nie dla was. Won stąd. Dobra, mataj wy jedną. A, no i dobra, no uciekaj, uciekaj. Pójdę wam teraz pokazać. Jak widzicie, budowa kolejna zresztą już w tym roku. Jest ona w trakcie. Mam nadzieję, o kurde, chyba GoPro źle ustawione. O, teraz powinno być lepiej. Ogólnie no co, tutaj jest robione zadaszenie dla zwierzaków. Tu jest taka jeszcze jedna połówka na belkę, nie? Belkę tu się będzie stawiać. Tu będą zrobione drzwi, tu i tu. No i tu będzie taka, wiecie, taka szopa dla tych zwierzaków. Bo zaraz by było dużo pytań, więc wam od razu opowiem. Będzie ona obita. Będą drzwi zrobione, tu jedynie nie będzie to obite, no bo tu będę musiał jechać turem czy coś, nie? Tak to wygląda. I dobra, my się widzimy zaraz przy produkcji pługa. Tadam! <laughs> Oto szkoła mojego druciarstwa. Pług zrobiony. I tak. O, tu muszę jeszcze dobić. Jest on zrobiony na taką taśmę. To jest tak zwana taśma, taki sznurek kontenerowy. Ja na tym woziłem belki, to wytrzymywało. Tutaj dałem podstawkę taką od palety. I powiem tak. Jeżeli chodzi o prawo, lewo, jest sztywne. Góra, dół. A, bo tu za nisko złapałem. Tu zaraz to podniesiemy w takim razie. Tak, tu poprzybijałem na gwoździe. No i tak, to się wydaje stabilne, nie? Że lata w tą stronę. To wiecie, ja nie będę tym machał, tylko wiecie. Wiecie, o co chodzi, nie? Trochę, wiecie, nie nagrywałem procesu roboty. Nie nagrywałem, dlatego że wiecie, tu musiałem lecieć po gwózdki, tu musiałem iść po coś, tu po coś. Co chwila też <laughs> miałem jakieś telefony.
Ja wiem, że to nie jest profesjonalizm, bo ja doskonale o tym wiem. Ja sam mówię, że to jest szkoła druciarstwa. Poziom hard. Dobra, uniosę teraz, zobaczę, czy jest przynajmniej w miarę w poziomie. Jak to będzie działać, moi drodzy. Tak wysunąłem trochę poza koła. Chyba będzie dobrze, nie? <laughs> Nie no, powiem wam, że szkoła druciarstwa. O, teraz patrzcie, nawet się do dołu nie wygina. Dobra, <laughs> mordy, robimy próbę. Ja sam jestem podjarany. Czekajcie, ja sobie wyjadę tu. Czekajcie, bo to chyba jednak nie jest. A nie, tak się... Tak. Tamta strona i tak jest niżej. Więc jeszcze ją podniesiemy do góry. Ja sobie opuszczę, żeby tego nie dźwigać. Bo tam muszę się sugerować tamtym, nie? Bo tam z tamtej strony jest dobrze. Więc żeby też z tej było git. Na pewno będzie stabilniej. Powiem wam, właśnie wczoraj wieczorem wpadłem na taki pomysł. Mówię, będzie fajny odcinek, ale nie wiem czemu cały czas mi to opada. Podniosę to jeszcze wyżej i po prostu potem jak ma opaść, to opadnie. Ej, czemu to tak opada? Dobra, tu podejrzewam, że zrobię cięcie, żeby was nie nudzić. Bo nie wiem naprawdę czemu mi to opada. O, i teraz powinno być picuś glancuś. O, od razu lepiej. Na jak? Dobra. Zakładamy. Aha, nie przemyślałem. Bo teraz tego nie opuszczę, bo będzie karetka. O, teraz to się nawet to nie chcę opuścić. Bo wiecie, będzie karetka po ziemi jechać. Ale zaraz zobaczymy, co to będzie robić.
No właśnie. Nie przemyślałem tej rzeczy. I uwaga! Opuszczamy. Tutaj też nie mogę jakoś strasznie po ziemi jechać. Dobra. Kawałek przejechaliśmy. Hehe. Tu za mocno ryłem i tu się teraz poluzowało. Więc po prostu muszę dać trochę tak, żeby nie jechać po ziemi. No ale logiczne, to jest jednak deska. Tutaj są kolejne, nie? Więc... O, bo aż po ziemi jadę. Oj. Już po pługu. Podejrzewam. Czy coś pękło? Nie, nie pękło nic. Ej, i jakby nie patrzeć, to zdaję egzamin. Bo przy większym śniegu... Czekajcie, ja tutaj sobie to podniosę trochę, bo nie chcę go też rozwalić od razu. A tutaj są różne... Nie no, teraz to już coś strzeliło. Ale się trzyma. A tu deska chyba. Ale patrzcie. Zaraz wyjedziemy, tylko problem teraz będzie z równym kawałkiem gdzieś. Ale patrzcie, to działa. <laughs> Aż tam jestem trochę w szoku, bo podejrzewałem, że nie to, że wątpiłem w swoje umiejętności truciarstwa, ale chodzi mi o to bardziej, że mordy, powiem wam, że to naprawdę spisuje egzamin. Odśnieżyłem całe podwórko, teraz drogę już raz odśnieżyłem, teraz drugi raz jadę i zobaczcie. I to naprawdę jest fajnie, sztywniutko. I dobrze w sumie, że to nie jest na sztywno, tylko jest pływająco, bo tak jak tu jest krzywa droga, z jednej strony, wiecie, oprze się na ziemi, a z drugiej strony będzie, wiecie, odgarniać. I powiem wam, to jest jedyny minus, że muszę jeździć na stojąco, ale tam lepiej widać. Powiem wam, że jeżeli będą takie zimy, jakie mówią, że przez ten tydzień ma jeszcze tak napadać, to ja to przerobię, żeby to na bok odgarniało. Bo nie mogłem przepchnąć wszystkiego, bo było za dużo, nie?
Ale teraz patrzcie, tutaj bardzo fajnie to się odgarnia. I tylko że zaraz właśnie tu będzie wypadać, nie? Ale jakby było na bok przerobione, naprawdę fajnie. Jeżeli zostawicie pod tym odcinkiem 500 łapek w górę, przerabiamy to na boczny śnieg, boczny pług do śniegu. Zaraz trochę przy ulicy przejdziemy. Oj, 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 bo tu korzenie są, ja pamiętam. Wypchnąłem to tam do rowu. Powiem wam, że naprawdę jestem sam z siebie dumny, nie? Słuchajcie, nie jedzie nic. Cyk. Wypchnięte, odśnieżone. I teraz, o, tutaj po ulicy to idealny by był boczny, nie? Czekajcie, może spróbuję jedynką szosową. Wiecie, tu jest w miarę tego śnieżone, ale po prostu dla własnej zabawy się przejadę. Przez to, że jest taki mróz słabo. O, dobra, bo... Dobra, nie jedzie nic, żebym drogi nie zablokował. O! Tak ma być. Jeżeli po ulicy to będzie zdawać egzamin, to ja sam mordy będę w szoku, nie? O, tak. Po ulicy to tak niezbyt, dlatego że jest za wysoko przymocowane. O, widzicie, i się wykręca. Ale to ma szansę działać, tylko trzeba trochę to udoskonalić. To ma szansę działać, moi drodzy. Czekajcie, żeby karetką nie rysować. To się wykręca niepotrzebnie. Trzeba po prostu niżej to opuścić. Bo tak to jest sztywne i to zobaczcie, to naprawdę wytrzymuje. O, i teraz jak ja to opuszczę, No ale to się właśnie wtedy... No i dobra, jeszcze tak na koniec nagram wam telefonem już, bo GoPro zostawiłem w domu. Pług już jest przerobiony, jest zrobiony na jedną stronę, ja wam to zabluruję, żebyście tego nie widzieli. Jest zrobiony już z przekierowaniem na jedną stronę. Jest zrobiony już bardziej profesjonalnie niż tamten, więc jeżeli chcecie omówienie po prostu tego <laughs> nowego pługa, nowej konstrukcji, zostawiajcie łapy w górę i napiszcie w komentarzu hashtag pług, a ja przypnę wam serduszko. To tyle, siemanko.